Drób chaosu panoszy się w krainie magii i poczyna sobie coraz bardziej zuchwale.
A co to za y, damski narrator?
Bardzo dobry narrator.
Kto za tym stoi? Rada Siedmiu Czarodziejów uważa, że tym, który tak potwornie mąci, jest jeden z jej członków.
No tego się nie da słuchać.
Rada postanawia sprowadzić do krainy magii neutralnego detektywa, który przeprowadzi śledztwo i rozwikła zagadkę. Wybór pada na dzielnego psa Reksia i jego asystenta Kreta Kretesa.
Asystenta?
Po zapoznaniu się z sytuacją, Reksio rozpoczyna śledztwo. Dzięki swojemu niezwykłemu nosowi bardzo szybko wpada na właściwy trop, który prowadzi do Piklibi i jej namiestnika, czarodzieja Szpilmaustera. Reksio dosiada latającej miotły i wyposażony w różdżkę oraz szufelkę z asystentem rusza do akcji. Przyciśnięty do muru Szpilmauster przyznaje, że wprawdzie maczał ręce w mąceniu, ale że to nie on jest tym, który tak potwornie mąci. Przyciśnięty jeszcze bardziej wskazuje swoich dwóch zwierzchników, renomowanych wykładowców Uniwersytetu Magii, Gulguldryka Gryfindyka i Burektora Mateusza. Unieszkodliwiwszy Szpilmaustera, Reksio i Kretes zaskakują wskazanych profesorów podczas tajnej narady. Używając magii i nie tylko, Reksio wyciąga z nich nazwisko ich zwierzchnika. To Chrumburak, opiekun krainy bajek. Czas znów dosiąść miotły i ruszyć do boju. Upokorzony Chrumburak nie próbuje ukryć tożsamości swoich mocodawców. Reksio i Kretes szybko docierają najpierw do Waldemara Morsa, a następnie do Barandalfa Białego. Obaj po krótkiej, nieskutecznej próbie stawienia oporu sypią swojego szefa i czym prędzej zwijają manatki, aby już nigdy nie powrócić do krainy czarów. Nadchodzi czas ostatecznej rozgrywki. Czas, aby pokonać tego, który tak potwornie mąci. Czas, by rozprawić się z Serpentusem Snake'iem. Serpentus, Serpentus Snake, ten, który tak potwornie mąci, zostaje pokonany i odesłany magicznym teleportem do bezdennej pułapki. Zanim na wieki w niej znika, krzyczy, że on tylko wykonywał rozkazy Szpilmaustera. Nikt jednak nie traktuje tego poważnie.
No jak traktuje? To ma jakiś sens. Nareszcie go dostrzegam. Oni wszyscy razem mącili, każdy po trochu. To wiele wyjaśnia.
A ja bym nie była taka pewna, czy to oby na pewno wierna relacja z waszej wyprawy.
Moje bohaterstwo było absolutnie wierne.
Dzięki Reksiowi spokój wraca do krainy magii. Jako że nie pozostał w niej żaden z siedmiu czarodziejów, magia znika zupełnie, a nazwa krainy zostaje przemianowana na krainę przywróconego spokoju.
Nie, no dajcie spokój.
Reksio, zanim powraca do domu, związuje się na krótki czas z uroczą córką Ala Chomika.
Co? Skandal! Podaj ich do sądu, Reksiu!
A Kretes związuje się niechcący magicznie.
Sznurem od szufelki.
Nieprawda.
Mój łowca niewieścich serc. Gracie? Bo jak nie, to ja chcę oglądać kajak kopiec.
Już gramy.